Klimatyzacja nie działa. Uwaga, przestroga dla użytkowników. Nie no, no mówię panu, no ta, ona nie ma prawa działać, no to czy chłodzić, czy grzać, to ona nie będzie, bo ona bierze tylko z tego, z 1/4, z 1/5 wymiennika swojego.
A, że bierze powietrze tylko za stołem, tak?
No, no, także, o, widzi pan, i tak to jest.
No ja się nie znam.
I oczywiście to nie jest wina instalatora. Ten klimatyzator był zamontowany, zanim tutaj było dane ocieplenie na tym budynku. No ale czyjaś wina to jest, bo jeżeli nie instalatora, jeżeli ludzie od ocieplenia nie muszą znać się na klimatyzatorze, no to jednak gdzieś inwestor nie został przeszkolony albo zapomniał o tym, no jednak to on i tak ponosi konsekwencje. Proszę zobaczyć, klimatyzator, jednostka zewnętrzna musi być odsunięta od ściany ze względu na przepływ powietrza. 15 cm, 10-15 cm to jest podstawowe minimum.